Widzowie, tu mam taką fajną kolekcję. Z tych, tych, to są takie nowsze gry. Eleganckie, fantastyczne. Tu mam taki, taką kolekcję. Mam taką kolekcję pełną, kolekcję gier. Rewelacyjne to są gry. I przede wszystkim to są z tych z tamtych dawnych lat. o takie coś z tych dawnych lat. I tu mam też fajną tą grę fajne samochodziki wyścigowe, fajne eleganckie. Po prostu każdemu to polecam, żeby sobie takiego Pegazusa zakupić. I po prostu to są te gry wspaniałe. To są bardziej takie przygodowe gry. Fastastyczne, ja zawsze sobie w te gry gram w wolnej chwili. znaczy tylko dzisiaj sobie grałem? No, eleganckie to są gry. Ja te, w te gry, w tą grę co gram teraz, to ja w te gry przechodzę. To jest rekord Guinnessa. Tu jest tam, mam taką grę też taką fajną, elegancką. Z, z mojej kolekcji gram sobie zawsze w tą grę. To jest wspaniała, elegancka. To jest po prostu. Zawsze się lubię te grać te gry. Ja mam tych Pegasusów z 5. Ja po prostu takie coś. Po prostu. No mam, mam swoich klientów, zawsze ktoś do mnie przyjdzie. Zawsze ktoś u mnie zama, zawsze coś rezerwuje jakiegoś Pegazusa fajnego no. No, Ja zawsze taką sobie grę gram. Fajnie. No. Super Mario to jest rewelacyjna gra. Tu mam taką fajną to jest składankę. Fajna, elegancka. Każdemu ją polecam. Tu, ma, tu jest yy, strzelanie do kaczek. Kiedyś. Wam to pokażę w którymś tam odcinku. Strzelanie do kaczek. Fantastyczne te gry są. Fantastyczne. To są eleganckie. Dużo jest takich ciekawostek. Dużo jest takich gier. Takich jest jak Galaxian. Takie gry. To jest wyższa półka. To jest po prostu no, dobry To jest dobry model. Dobry model. ponieważ yy, drodzy moi widzowie, jak powiedziałem, że te, w te gry można sobie tylko grać. Tu mam taką też sk składankę, tu są dużo gier, takie jak Batman, Spider-Man. To są takie bardziej przygodowe. Tu mam taką fajną grę z samochodziki, fajne, eleganckie, zawsze w to sobie gram, jestem zadowolony i tu po prostu yy, zawsze przechodzę, całą tą grę przechodzę, to jest elegancka gra, zawsze w to gram, każdemu polecam, żeby sobie kupić takiego Pegasusa, ktoś by był na przykład to zawsze mogę komuś doradzić coś, powiedzieć coś na temat, coś gier, bo ja mam ja mam talent, ja wiem coś na ten temat. Ponieważ mam takie tutaj też składankę, to jest składanka, to ona bardziej jest taka dużo. Tu jest, mam gier 2 w Tu jest. 100 gier, 100 gier i tu mam same inne gry, ale za te gry to one są w cenie, to one są w cenie 30 zł taka gra kosztuje 30 zł no i tu są same inne to jest już taka wyższa półka, wyższa półka tutaj mam takie ten tu mam takie gry, coś jak Billard fajne, elegancko Ktoś będzie zainteresowany, to może się do mnie zgłosić. Ja mogę coś komuś doradzić. Jakieś tam gry na Pegasusa, to gry to są eleganckie. Ja to zawsze gram, zawsze te rundy przechodzę. E, tu mamy grę. E, widzicie, tak, jak, drodzy moi widzowie, e, Kevin, sam w nowym domu, nie? To jest gra fantastyczna, elegancka. Zawsze ktoś może sobie też pograć, no. Tu zawsze z tej gry to jest taka pociecha, że każdy by był zadowolony z tej gry. Po prostu ona rewelacyjna jest i bardziej taka jakby przygodowa i ona jest taka, no... No, że po prostu... Bardziej jest taka ciekawa ta gra. Ja po prostu w te gry gram, bo, no bo po prostu lubię grać, ja lubię grać i ja to po prostu już gram, już, już parę lat w takie gry sobie gram, ponieważ tu mam też taką grę, składankę, tu są samoloty i takie te inne, fajne, eleganckie, no i tak to fajnie wygląda. To są gry po prostu z takiej półki. To, są, to jest wysoka półka gry. Te gry to są one w cenie, te gry. Po prostu to są one znakomite, fajne. Ja po prostu każdą grę już znam na pamięć i ja wiem co i jak grać. Po prostu te gry, każdą inną tą planszą się różnią i po prostu potrafię w każdą grę coś zagrać poważnego, fajnego. Także drodzy widzowie, zapraszam Was do drugiego mojego filmu.